Dziś przedstawiamy Wam dwa ciekawe nagrania. Jedno nagranie z ostatnich dni, wykonane na moście, gdzie uchwycono humanoidalną istotę. Drugi film przedstawia świecący obiekt, którego pochodzenie jest nieznane. Zapraszamy. Na moście zauważono niepokojącą postać, która zdaniem niektórych bardzo przypomina obcego. Humanoidalna istota przechadza się drogą w Indiach, wywołując różnego rodzaju reakcje ze strony obecnych. Dziwne stworzenie zostało nagrane podczas spaceru nocą. Nagranie wykonano w piątek dwudziestego ósmego maja na nowo wybudowanym moście w pobliżu zapory Hadw. Bardzo chuda postać wydaje się mieć długie ręce i nogi, bladobiałą skórę i bardzo cienki tors. Ludzie na motocyklach skręcają, aby uniknąć postaci, która zatrzymuje się i patrzy na nich, po czym kontynuuje powolny chód. Niektórzy twierdzili, że nawiedzającą postacią może być duch lub znana z legend wiedźma, a dokładniej Churel. Znana również jako Hurail, Hudail i Hudel. Churel to kobieca dusza, która żywi się mężczyznami w podobny sposób jak wampir. Churel jest również słowem oznaczającym wiedźmę w Azji Południowej i Indiach i uważa się ją za bardzo niebezpieczny rodzaj istoty nadprzyrodzonej. Churel to rodzaj zmiennokształtnego o stopach, które są odwrotnie położone względem tych ludzkich, więc palce u ich stóp są skierowane w stronę ich pleców. Jej naturalny wygląd przypomina szkaradną kobietę. Ma długie, podobne do serpentyn języki, a ich włosy przypominają węże o ostrych kłach, które wiją się i żyją własnym życiem. Jednak Churel może zmienić swój wygląd, aby stać się piękną kobietą, jednak jej nogi się nie zmienią, dlatego zawsze stara się je ukrywać. Ta istota czasami od razu pozbawia człowieka życia. Może jednak go schwytać i trzymać w klatce, by żywić się krwią przez kilka dni, przynosząc więźniowi jedzenie i wodę, aby utrzymywać go przy życiu. Oprócz możliwości, że humanoid to Churel, byli tacy, którzy byli przekonani, że to istota pozaziemska. Stopniowo ta teoria nabierała wagi, ponieważ niektórzy świadkowie donosili, że widzieli słabe czerwone światło na niebie nad humanoidem. Jednak najbardziej sceptyczni uważali, że prawdopodobnie po moście chodziła osoba z zaburzeniami psychicznymi lub po prostu ktoś robił sobie żarty. Co wy o tym wszystkim sądzicie?
Z Bałtyku wyłowiono przedmiot z przyszłości. Link do filmiku na ten temat w opisie. W Las Vegas pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku zauważono tajemniczy świecący obiekt na niebie. Dziwne U F O poruszało się, nie wydając żadnego dźwięku. Czym była ta niezwykła kula światła unosząca się na niebie? Jak sądzicie?
Z Bałtyku wyłowiono przedmiot z przyszłości. Link do filmiku na ten temat w opisie.